Jak pisać wzór na energię potencjalną bryły sztywnej? Może Ci się to pytanie wydawać takie proste, dlatego, bo jeżeli mamy energię potencjalną, normalnie w dynamice, na przykład energię potencjalną tego pisaka nad ziemią, no to napiszemy sobie wzór M G H. Masa pisaka, przyspieszenie grawitacyjne i H, wysokość pisaka nad dowolnie wybranym poziomem odniesienia, więc powiedzmy, że u mnie to jest po prostu odległość od podłogi. Dlaczego miałby być problem, jeżeli bym chciała określić energię potencjalną bryły sztywnej? Ano dlatego, bo jeżeli ta bryła sztywna leży sobie w ten sposób i powiedzmy, że jest bardzo długa, ale ma bardzo małą tutaj średnicę, mogę spokojnie powiedzieć, że jej energia potencjalna wynosi zero. Jeżeli bym tę bryłę umieściła, powiedzmy, że to jest jakiś pręt, umieściła na wysokości H i dalej zakładała, że jakby promień tej, tego pręta jest nieporównywalnie mały do wysokości, to mogłabym napisać, że jego energia wynosi M G H. Ale co w momencie, kiedy ja bym chciała pręt położyć w ten sposób? No nie mogę napisać, że jego energia potencjalna wynosi M G H, tak jak w tym przypadku, bo jednak trochę inaczej wygląda ten przypadek od tego. Jaka jest różnica? Ano taka, że tutaj cała masa tego pręta znajduje się na wysokości H, a tutaj tylko ten fragment pręta znajduje się na wysokości H, ale fragment masy jest niżej, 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 łącznie z tym, że fragment masy jest na ziemi. Jak wtedy sobie radzić? Piszemy, piszemy energię potencjalną dla środka masy. Czyli w przypadku tego pręta, skoro on ma, powiedzmy, długość taką jak wysokość, na którą ją podnie- go podnieśliśmy, czyli niech ma długość H, no to jego energia potencjalna będzie równa M G H drugich. Dlatego, bo piszemy taki wzór, jak gdyby cała masa była ulokowana w środku ciężkości, czyli w środku tego pręta. Zapamiętaj to koniecznie, żeby na tego typu zadaniach się nie wyłożyć.